Odcinek kolejny, piąty. Minęło trochę czasu znowu, nie mogę jakoś, nie wiem, pilnować tego wszystkiego. Nie wiem, jak to wychodzi, że... Znaczy wiem, teraz ostatnio miałam trochę spraw, trochę się działo w moim życiu, dlatego... Nie no, w sumie... Nie no, trochę temu nie... Ile ten odcinek temu był?
Że czasami.
Muszę zobaczyć. No miesiąc temu, to jest 27 lipca. Mamy wrzesień. <sighs> 27, czyli w sumie 2 miesiące minęły, ale... Trochę się działo w moim życiu, trochę było wydarzeń, trochę to wszystko się odwlekło. Ale kontynuując mój cykl, bo słyszałam od kilku osób, że dobrze im się to ogląda i że chciałoby się dowiedzieć więcej. I ja domyślam się, że nie ma przystępnie powiedzianych rzeczy na ten temat, bo ja też szukałam. Dla mnie to było ważne, żeby znaleźć coś takiego, co byłoby łatwe do przyswojenia, bo starałam się, już mówiłam o tym wcześniej, bo starałam się ludziom wytłumaczyć, jak ja się czuję, ale no jest to ciężko jest sobie wytłumaczyć, a wielu ludzi nie chce się jakoś to zagłębiać, tylko chce o tak dostać opis pełen i jeszcze z podpisami 5 lekarzy, a to nie jest trudne, <laughs> wystarczy poszukać trochę tego w internecie i lekarze nie tylko z Polski, głównie gdzieś z Ameryki, z krajów azjatyckich nagrywają o tym materiały. Jest to powiedziane też przystępnie, tylko wystarczy trochę poszukać, ale wszyscy chcemy dostawać wszystko na tacy od razu. Ja wiem, że to nie jest problem taki, jak się spotyka tak na co dzień, bo nie ma dużo osób z tym problemem. Ja już mówiłam, ja szukałam osób z tymi problemami i jest bardzo ciężko właśnie też dlatego, że problemy z pamięcią i w ogóle zaburzenia nerwowe i mózgu są takie, to tak wygląda, że każde jest inne, nawet to samo zaburzenie inaczej wygląda u różnych osób, ponieważ to jest potrzebne cały ogół życia, jak na to wpływa, dokładne uderzenie, dokładne miejsce, czy było tu, czy tu, czy tu i z jaką mocą ono było. I też jak to wszystko zareagowało, jakie leki zostały dobrane, jakie leczenie. Dlatego nie będzie dwóch takich samych i niech nikt mi nie mówi, że o, bo tamtego wyglądało inaczej, więc jak u ciebie wygląda tak, to kłamiesz, albo tu wymyślasz, tu ubarwiasz. Nie, bo to jest tak, że u każdego wygląda to inaczej i każdy ma inne życie i ludzie mają różne bodźce.
U mnie też jest to, że mam wspaniałych przyjaciół, dobre grupy towarzyskie i też to pomaga, ponieważ tak, ja też wpadam w ataki psychozy i paniki. Ostatnie właśnie, tego się opóźniło, bo ostatnie miesiące miałam różne ataki paniki i psychozy. I to też się zdarza i to też komplikuje sprawy. I dlaczego ja nie rehabilituję się każdy tydzień dokładnie wszystko? Ponieważ też mam słabsze dni, kiedy po prostu ja nie jestem w stanie wstać z łóżka i czegoś zrobić. I to jest... Myślałam na początku, że tylko ja tak mam i że nie, wszyscy się rehabilitują i tylko Boże, dlaczego ja tak mam? Ale po rozmowie ze specjalistami, neurologami, psychologami, psychiatrami, jest tak, że każdy tak ma, tylko że nie po każdym to widać, ponieważ ludzie bardzo dobrze, niektórzy to ukrywają wszystko. Także przejdę do tego, o czym miałam powiedzieć. No to przeprosiłam, że długo. I tak, właśnie psychozy. No ja miałam ataki psychozy, paniki, bo zdarza mi się, że jestem na mieście i nagle mam ochotę się gdzieś skulić, zakryć głowę, gdzieś w rogu sobie kucnąć i przez chwilę, żeby to minęło. Tylko ja wiem, ja wiem, już zresztą nawet to widziałam, te spojrzenia, ataki przechodniów, nawet ataki znajomych czasami, jak gdzieś jesteśmy w barze, jak gdzieś w kącie siądę, skulę się, ponieważ czasami nie jestem po prostu w stanie tego wytrwać. Ludzie mają różne poziomy męczliwości, różną wytrzymałość i czasami wystarczy nadmiar bodźców, a ty masz ochotę się schować. I to jest tak, że mamy różne problemy. Ale ja mam też różne problemy i społeczne, i rodzinne, i inne, plus dochodzi do mnie jeszcze to. Także to nie jest tylko to mnie męczy, ale różne inne rzeczy plus to. I nie zapominajmy o tym, że tak samo ludzie jeżdżący na wózkach, ludzie z padaczką, inni ludzie po przejściach, inni ludzie z zaburzeniami też mają tak, że nie męczy ich tylko to zaburzenie, ale wszystko i to, co się dzieje dookoła i różne inne problemy i to wszystko też do tego dochodzi. Tak jak ja ledwo chodziłam i jeszcze jeździłam na wózku, był taki okres i rozmawiałam z różnymi osobami też jeżdżącymi na wózku, jak leżałam w szpitalu. I rozmawiałam z panią, która jeździła kilka lat na wózku i mówiła, że czasami ona po prostu ma ochotę schować się albo pociąć sobie żyły, dlatego że otoczenie czasami ją wyklucza i im się wydaje, że ona ma tylko ten problem, ale też ma problemy z chłopakiem, zawodowe, różne inne i nie wykluczajmy tego tak, że o, bo ten ma tylko takie problemy. Jeżeli dana osoba sama wie, że ma problemy tyle, to taka osoba na wózku ma swoje te problemy wózkowe, plus te inne też je ma.
I też czasami jest tak, że dostaję ataku psychozy, ponieważ te wszystkie problemy razem, każdy ten jeden problem oddziaływuje na siebie i to te wszystkie problemy się napędzają. Ale żeby nie mówić tylko o problemach. Powiem tak, że w moim życiu od jakiegoś czasu ułożyło się pod względem towarzyskim, z tego względu, że mam naprawdę dobrych znajomych, mam super przyjaciół, którzy nie widzą we mnie tylko tego, że mam problem z pamięcią i tylko to, bo to nie jest moja główna cecha. Ja tak jak każda osoba mam cały wachlarz, znaczy wachlarz osobowości, znaczy całą wielką osobowość i różne inne cechy, plus jest ten problem, który jest jakimś tam procentem mojej osoby w tym momencie, który maleje, maleje, bo się poprawia wszystko, ale ten problem jest, tylko że tak, to jest ułamek. Chciałam powiedzieć, bo właśnie jak mówię o znajomych, to jestem w fandomie mangi i anime i ogólnie japońskich rzeczy, ja głównie siedzę w muzyce. I w Lublinie jest fandom mangi, anime i ogólnie, że tak powiem, japońska zajawka. Jest świetny i niesamowity i spotykamy się co środę, mamy różne inicjatywy i bardzo zachęcam ludzi, którzy chcieliby brać udział w takich spotkaniach, o skomunikowanie się i zapraszam, ponieważ im nas więcej, tym weselej, a znajdujemy osoby, które mają tą pasję i nie będę czarować, często jest ta pasja trochę przez ogół spychana. U nas jest pełna akceptacja, także zapraszam. To jest pierwsza reklama. I też powiem moich problemów, ponieważ ja... <laughs> Mój problem. U mnie... Dla mnie jedną z lepszych rehabilitacji jest czytanie książki. To jest problem taki, że ja często jak wracam do książki po, załóżmy, tygodniu przerwy, to ja czasami nie pamiętam, co się działo w tej książce, ale już zauważam, że takie nawracanie w tej książce, co było wcześniej, jest bez sensu, ponieważ stoję na jednej stronie przez miesiąc, czytając co drugi dzień, stoję na jednej stronie i wiem od wielu specjalistów, żeby czytać dalej. Nie pamiętam, co się działo, ale czytać dalej, bo dla mózgu ważne jest to, że czytasz te linijki i samo czytanie jest funkcją rehabilitacyjną dla mózgu, ale czytając, po jakim czasie ci to wszystko ułoży w głowie. Nie wiesz kiedy, ale kiedyś pyk i wszystkie te wątki się układają w jedno. Ja na przykład myję zęby i nagle przypomina mi się to, co czytałem dzisiaj rano i to z tym, co czytałem 2 dni temu się składa i wszystko układa się w całość jak puzzle. Właśnie puzzle, które też układam i te momenty się zazębiają, wszystko się zazębia i układa się w całość. Tak też jest z moją pamięcią właśnie.
Bo nie pamiętam, co się działo, na przykład, nie wiem, przedwczoraj, nie wiem, kiedy spotkałam kogoś. Wydaje mi się na przykład, że 2 tygodnie temu się okazuje, że widzieliśmy się wczoraj, ale są momenty, kiedy nagle bang, wszystko układa się w jedno i wszystko widzę klarownie. Ale też jest tak, że nie widzę tego jako całości cały czas, ponieważ widzę fragmenty, ale nie jestem w stanie ich poskładać. I czasami potrzebna jest bardzo duża cierpliwość do relacji z osobą z problemami z pamięcią, ponieważ czasami to bywa bardzo szalone wszystko i nie potrafimy odnaleźć, co kiedy było i na spokojnie trzeba wytłumaczyć, ale to jest tak, że wytłumaczyć, porozmawiać i będzie okej. I czasami trzeba tłumaczyć codziennie to, co się działo, ale po jakimś czasie to się zazębia, układa i jest dobrze. I dlatego też właśnie ta cierpliwość jest bardzo potrzebna. I też problem jest taki, jak ludzie czasami mylą problemy neurologiczne z osobowością, bo to, że ja zapominam czegoś i chciałabym to powtórzyć, to nie dlatego, że ja olewam, albo ja kogoś nie słucham, czy ja mam taką osobowość, że mnie to ni ziębi, ni grzeje, tylko dlatego, że ja mam ten problem i nieważne jak będę się starała, czasami coś gdzieś póki co jeszcze mi wyskoczy, ale bardzo mocno się staram i bardzo chcę to zrozumieć. Tu chciałam się pochwalić, bo dostałam od Diany książkę Nowe gry pamięciowe. W książce tej są banalne ćwiczenia, takie, że zapamiętaj coś, zamknij książkę, pogap się na to 15 sekund, minutę, dwie, zamknij i na następnej stronie, później jak już odczekasz te parę minut, przerysuj tą rzecz tak, jak ją pamiętasz. I takie ćwiczenia to jest zestawy ćwiczeń różnych i one się powtarzają co kilka stron, także człowiek może sobie zobaczyć, ile pamiętał wtedy, ile pamiętał po jakimś czasie. Ja na przykład robię tak, że zapisuję daty, kiedy robiłam jakie ćwiczenie. Mi to pomaga po jakimś czasie później zobaczyć, czy ćwiczenie, które robiłam 2 miesiące później, mi pomaga z tym, co robiłam wcześniej. To już tak zaszalałam, jeszcze nie mam 2 miesięcy tej książki, ale tak mówię przyszłościowo, bo miałam podobne ćwiczenie, które dostaję na rehabilitacji i to też jest tak, że przeglądam te kartki, jak było 2 miesiące temu i jak teraz. To jest o tyle dobre, że wszystko jest w jednej książce i ponieważ ja jestem chaotyczna i gubię te kartki czasami, staram się je wszystkie w jednym miejscu trzymać.
Ale czasami jest tak, że jedna kartka mi się zagubi, nie pamiętam, kiedy robiłam coś innego i one, bo nie zawsze też mam to wszystko przy sobie, nie zawsze mam wszystko skoordynowane. Staram się z tym wszystkim, ale też jest tak, że różne inne problemy, takie jak towarzyskie, rodziny też podchodzi trochę po towarzyskie, ale no wiecie, znajomi, rodzina i tak dalej. Też jakieś z pracą, też spóźnienie się na autobus, czyli to wszystko generuje napięcie nerwowe. U mnie jest tak, że napięcie nerwowe, jak się pojawia coraz większe, mi pomaga się skupić, ale w pewnym momencie to napięcie przekracza pewną granicę, po której ja już nie wiem, co się dzieje dookoła. Ja mam ochotę schować się, bo już jest takie napięcie, że ja nie wiem, co się dzieje. To już jest gubiące, bo wszystkim się wydaje, o, na mnie to tak nie działa, ja tak nie mam. Tylko że no, ja jestem po wylewie wewnątrzczaszkowym, na mnie to tak działa. Też ludzie są różni i na niektórych to działa tak bez wylewu żadnego wewnątrzczaszkowego, bez wypadku, że już po jakimś czasie nie mogą się skupić. I miejmy to na uwadze, że ludzie są różni. To, że na jednego coś działa tak, to może na jednego może działać tak, później tak, a na jednego może działać jeszcze inaczej. To wszystko jest takie, no nie powiem losowe, ale zależy od danej persony. Ze mną jest taki problem, że coś na mnie może działać tak, za 3 dni działać inaczej, za jeszcze tydzień inaczej, a czasami bywa tak, że za godzinę coś działa na mnie całkowicie inaczej. I to jest też bardzo zgubne, jeżeli o mnie chodzi, bo trudno się nastawić jakoś właściwie, jak do tego podejść, ale wystarczy 10 minut rozmowy. Też ja jestem osobą, która już nauczyła się tego, że musi mówić otwarcie, bo ludzie nie rozumieją, nie widzą i nie są nami i oni nie wiedzą, jak ja się czuję i nie wiedzą, z czym ja mam w danym momencie problem. Jeżeli ja im nie powiem, to oni nie będą tego wiedzieć i ja myślę, że to jest dla każdego z problemami. Jeżeli nie powiesz ludziom, jak się czujesz, to ci ludzie nie będą wiedzieć i nie mają jak tego wiedzieć. Że chciałabym, żeby wszyscy bardziej jaśniej mówili, o co chodzi i też to jest taki komunikat dla osób, które są w moim otoczeniu, że jak mówicie mi coś, to czasami trzeba mi zarysować wątek, bo czasami gubię to, bo to też jest tak, że się wydaje, że jedna rzecz się dzieje w moim życiu, no ale są przeróżne aspekty w moim życiu, też podróżuję trochę, jeżdżę nawet tak na wieś, tu jechałam do Krakowa, tu koncert taki, tu wybrałam się z tym, tu przyszedł chłopak, tu coś zrobiliśmy. Tak, da się mieć problemy, da się, mając nawet problemy z pamięcią tymczasowe, być w związku, być w super związku. Hej Seba, Sebastian.
I da się to wszystko ułożyć, potrzeba bardzo dużo cierpliwości, bardzo dużo opanowania, którego ja nie mam osobiście, szczerze muszę powiedzieć, że nie mam. Uczę się tego cały czas, ale mi też zdarza się wybuchać nerwami i głównie nie dlatego, że mnie irytują ludzie tak zawsze, ale ja jestem poirytowana sama problemami moimi, bo to jest tak, że ludzi frustruje to, że ja mam jakiś problem z pamięcią i że ja powtarzam to samo i że nie mogę zapamiętać czegoś. Ale to, jak ja męczę się z tym, że nie mogę czegoś zapamiętać i to, ile mnie kosztuje nerwów powtarzanie czegoś po raz dziesiąty, to jest tak, że jak ja pytam o coś po raz kolejny, to ja mam bardzo dziwny ten, ponieważ ja pamiętam, że ja o to pytałam i ja czuję się bardzo źle pytając o to jeszcze raz, ale ja nie mogę sobie przypomnieć tej odpowiedzi, bo to już jest jakby dla mojego mózgu czasami za dużo. On pamięta pytanie, że ono było, ale nie pamięta, jaka została udzielona na to pytanie odpowiedź. Ten dzisiejszy odcinek jest nieskładny i chaotyczny i jakby nie wnoszę aż tak dużo nowej treści, ale ja czuję, że jak nie nagram go teraz, to ja nie nagram tego przez jakiś czas jeszcze. Chciałabym ten nagrać, następny wrzucić dużo bardziej składny, ponieważ chodzę na tą rehabilitację, trenuję, chciałabym o tym więcej opowiedzieć. Też dla mnie bardzo dobrą rehabilitacją jest zapisywanie w kalendarzu, co robiłam, później otwieranie kalendarza i staranie się sobie przypomnieć, co było po kolei, co robiłam, jak się działo. Też chciałabym powiedzieć ogółowi, że jeżeli osoba z problemami neurologicznymi ma komfort psychiczny, nie napina się, to wszystko nie jest pospinane w głowie, nie wpada w jakieś psychozy i tak dalej, to ona lepiej funkcjonuje. Także jak ktoś chce pomóc osobie z problemami, czy chce jakieś informacje się dowiedzieć, to proszę nie spinajcie tej osoby, nie starajcie się jej rozszarpać psychicznie, bo jak pytasz po raz 50. to samo pytanie i starasz się jakoś od niej to wydobyć, to nie będzie lepiej. Ona się tylko bardziej zepnie i dużo bardziej się nastresuje, będzie się czuć źle i to wszystko nie będzie działało. Jesteśmy ludźmi i wykazujmy sobie więcej empatii, ponieważ wszyscy mamy jakieś problemy, każdego z nas coś spotkało i to, że nie widać tego po drugiej osobie, to nie znaczy, że ona ma z górki. I ja na przykład zdaję sobie sprawę, że osoby, które nie mają problemów neurologicznych, mają różne inne problemy, ale też mam różne inne problemy. To tyle na dzisiaj. Dziękuję.